Siemanko, ja jestem Technokrata i witam się z wami w kolejnym Techniusie po małej przerwie. No cóż, trwało ona dosłownie trzy dni, więc nie tak dużo. Kto followuje na Instagramie, ten wie, co się u mnie działo przez ten czas, więc zachęcam, zostawcie followka, a jak zostanie dużo wbitych followków, to wrzucę zdjęcie. Gdzie to byłem? I pan z masło też tam był. Dzisiaj przygotowałem dla Was dużo ciekawych informacji. No tak, ceny Threadripperów nowych, U S B cztery w Ryzenach sześć tysięcy, no i zakładam, że w Ryzenach siedem tysięcy też. trzynaście dziewięćset K sprzedawane już na czarnym rynku, mocno obniżone ceny yy, używanych kart graficznych ze względu na wyprzedaże górników, wzrost cen energii na Tajwanie i to, że producenci obniżają, e, obniżają ilość zamówionych chipów u T S M C. To jest niedobre i to jest ten taki główny news, wokół którego chciałbym się skupić. Najpierw ceny Threadripperów. sześć i pół tysiąca dolców za sześćdziesiąt cztery rdzenie, trzy tysiące trzysta dolców za trzydzieści dwa rdzenie i dwa tysiące czterysta za dwadzieścia cztery rdzenie. Co za tym idzie, najtańszy model dziesięć tysięcy złotych. No to nie są jakieś super szokujące ceny, bo już od dawna procesory tyle kosztowały. W ogóle Xeony, Xeony, Intela, te Goldy i tak dalej, inne potrafią kosztować jeszcze więcej, bo tutaj jest sześć tysięcy czterysta, to będzie jakieś, no plus minus razy pięć, jakieś trzydzieści, e, prawie czterdzieści tysięcy złotych za, za ten procesor najwydajniejszego Threadrippera. Intele te chyba najdroższe potrafiły pod sześćdziesiąt, osiemdziesiąt i jak nie więcej nawet kosztować. Natomiast pamiętajcie, ja właśnie po tej mojej ostatniej trzydniowej podróży bardziej zdaję sobie z tego sprawę. Znaczy już wcześniej jakby zdawałem, ale, ale teraz chyba jeszcze bardziej, że procesor serwerowy to nie tylko rdzenie, to nie tylko wydajność na rdzeń, to jest cała masa innych rozwiązań, to jest e, koprocesory do, do sztucznej inteligencji, koprocesory do uczenia maszynowego i tak dalej, i tak dalej. Cała masa innych rozwiązań, na które idą e, jakby producenci serwerów, właściciele serwerów, właściciele chmur obliczeniowych, które są im potrzebne, nie tylko rdzenie, gołe rdzenie i czysta moc, to też owszem, ale cała masa funkcjonalności poza tym. E, więc no, to jest temat, w który trzeba byłoby się głębiej wgłębić. Natomiast to pokazuje ta premiera Threadripperów, że tak naprawdę H D T umarło i raczej nie zostanie wskrzeszone. Ja miałem taką nadzieję, że nowe Intele, e, Sapphire Rapids czy, czy też właśnie Threadrippery stworzą nowy taką mini konflikt w segmencie H D T i pobudzą ten segment komputerów dla entuzjastów. Natomiast wygląda na to, że na chwilę obecną to wygląda tak, że Ryzeny dziewięć i i dziewięć to są te procesory dla entuzjastów. Natomiast e, zarówno platforma ta nowa Intela, e, Sapphire Rapids czy nowe Threadrippery, to jest bardziej workstation niż H E D T. I tylko jedno mi tutaj nie pasuje, że i dziewiątki, i Ryzeny dziewiątki owszem oferują dużo większą moc niż, mm, niż pozostałe procesory z segmentu swojego, zwłaszcza na przykład duża różnica jest między pięć dziewięćset pięćdziesiąt X a pozostałymi Ryzenami. E, natomiast nie oferują żadnych dodatkowych funkcjonalności, jeżeli chodzi o płyty główne. Nie oferują większej ilości linii P C I Express. No, nie oferują takich funkcjonalności, które kiedyś oferowały prawdziwe platformy H E D T. E, I tutaj był za, byłbym za tym, żeby wprowadzić takie platformy, na przykład Z sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, mm, czy też na przykład X pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć czy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie platformy, które właśnie zaoferują większą ilość linii P C I Express. Niby w Zenie czwartym ma coś takiego nadejść, ale to nie będzie jakieś takie poszerzenie platformy. To będzie, będzie troszeczkę inne podejście. U S B cztery w procesorach Ryzen z serii sześć tysięcy, no to są procesory do laptopów. Bardzo ciekawa informacja, e, czekam na testy tego, fajnie by to było zobaczyć już w akcji i my, wydaje mi się, że seria siedem tysięcy to też dostanie. Mamy mało czasu, więc idziemy dalej. trzynaście dziewięćset K sprzedawany na czarnym rynku i to za, e, chyba równowartość około pięćset dolarów, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden złotych. No bardzo tania cena. Nie, niemożliwe, żeby dwanaście, trzynaście dziewięćset K kosztował tyle po premierze. To jest po prostu absolutnie niemożliwe. Ktoś to sprzedaje mocno po kosztach, być może dlatego, że nie jest to końcowa wersja, tylko jakiś, em, engineering sample. E, tak mi się wydaje, że jest to po prostu jakiś, e, może nawet już qualification, e, qualification sample, czyli ten sample ostateczny, natomiast może to nie być wersja sklepowa, stąd taka cena. Ceny używanych kart graficznych poleciały w dół, e, no generalnie raczej za granicą, bo takie rzeczy donosi Bloomberg. E, no Bloomberg to jest duża agencja informacyjna, nie ograniczająca się tylko do rynku P C, ale ogólnie Bloomberg, jeżeli ktokolwiek tak śledzi jakieś wiadomości ze świata, no to Bloomberg donosi o wszystkim, czy to o sprawach jakichś wojennych, energetycznych i tak dalej. Tym razem donosi też o spadkach cen na kartach graficznych i że nawet o pięćdziesiąt procent można kupić mm, karty graficzne taniej niż jeszcze kilka miesięcy temu i to u nas też widać. Też widać to w Polsce, natomiast zauważyłem taką tendencję, tak z ciekawości po przeczytaniu tego artykułu wbiłem sobie na O L X-a, wgooglowałem sobie R T X dwadzieścia siedemdziesiąt i chciałem sprawdzić, ile ta karta kosztuje i widać, że jeszcze dużo osób się miota. Widziałem nawet takie kwiatki, że ktoś spróbuje sprzedać tą kartę za trzy tysiące pięćset złotych. Musiał bardzo mocno uderzyć się w głowę.
I dlatego takie cyferki mu się wklepały. E, ale widziałem też drugą skrajność, tysiąc dwieście złotych. Moim zdaniem to świetna cena, pod warunkiem, że oczywiście karta graficzna jest sprawna i wszystko jest legit. Pamiętajcie, ku-, kupując, e, na portalach aukcyjnych, no to bardzo uważajcie. I pamiętajcie też, że O L X z tą swoją przesyłką O L X, on Was częściowo zabezpiecza przed oszustwem, ale to still nie jest zabezpieczenie całkowite. Jeżeli ktoś Was oszuka, to wydaje mi się, że będzie trzeba stanąć na głowie, żeby, żeby, żeby odzyskać pieniądze. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli jest inaczej i jeżeli, e, przesyłka O L X oferuje ochronę kupujących, ale wydaje mi się, że nie. Że zakupy na Allegro, owszem, one chyba tak, ale chyba na Allegro lokalnie też z kolei tego nie oferują, więc, więc tam chyba nie ma ochrony kupujących. Uważajcie, ja zawsze zalecam, bierzcie z odbiorem osobistym. Em, no tak, bierzcie z odbiorem osobistym, bo jeżeli bierzecie z przesyłką, to prawie zawsze na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, znaczy prawie zawsze jest to hazard, nie? Czyli albo będzie git, albo nie git. I pamiętajcie też, żeby patrzeć, kiedy użytkownik dołączył do po-, portalu aukcyjnego. Jeżeli to jest ktoś, kto jest od miesiąca czy dwóch na O L X-ie, nie kupujcie. Jeżeli to jest ktoś, kto wiadomo, że ma, już widać, że ma od kilku lat, e, swoje konto, kupcie. E, dlaczego? Bo jeżeli ktoś do, do, mm, jakby wcześniej kogoś oszukał na O L X-ie, no to jego konto jest banowane. Dlatego te świeże konta to najczęściej będą konta oszustów, a wieloletnie konta raczej nikt tam na swoje wieloletnie dane nie chce się narażać. Więc to są takie małe rady, ale pamiętajcie, no zdrowy rozsądek to jest podstawa. Wzrost cen na Tajwanie, cen prądu, no może spowodować kolejne wzrosty cen produkcji wafli krzemowych, a te mogą jeszcze dodatkowo być spowodowane przez to, że zarówno Nvidia, jak i A M D chcą się wycofać. Nawet Apple obcięło o dziesięć procent, e, produkcję iPhone'a czternaście. To jest dużo, to jest dużo, no bo dziesięć procent to jest dziewięć milionów sztuk, więc to jest bardzo dużo, to jest dziewięć milionów procesorów niewyprodukowanych. Em, tu Nvidia jako jedyna zapłaciła, zarezerwowała, mm, zarezerwowała proces pięciu nanometrów i teraz chce go ograniczyć. I tutaj się pojawia taki problem, bo T S M C generalnie powie, że nie, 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 nie ma zwrotów. I tutaj Nvidia ok, e, może zostać jakby zwrócona jej pieniądze pod warunkiem, że znajdzie kogoś na swoje miejsce. A wiecie, to jest trochę tak jak szukacie nowego lokatora do jakiegoś pokoju, tylko że znalezienie nowego lokatora, dużo jest więcej chętnych osób na wynajęcie pokoju niż chętnych na wyprodukowanie sobie procków w procesie pięć nanometrów. Nie wiem, e, tutaj być może Intel wbije się w to miejsce, natomiast wszystko to jest spowodowane Spadkiem e, zakupów na rynkach. Generalnie kupuje się mniej telefonów, mniej telewizorów, mniej sprzętu komputerowego. Po prostu kryzys dotknął ludzi, ludzie nie chcą po prostu inwestować teraz pieniędzy w tak naprawdę dobra luksusowe. Nie chcą jakoś bardzo mocno przepalać swoich pieniędzy na takie rzeczy. Co za tym idzie, wszystkie firmy przewidują spadek woluminu sprzedaży. Tak naprawdę jeżeli chodzi o dobra konsumenckie, bo jeżeli chodzi o procesory serwerowe czy inne rzeczy serwerowe, tutaj cały czas sprzedaż ma pozostać na takim samym, a nawet większym poziomie, bo tutaj, no, że tak powiem, cloudyzacja, yy, powiększanie mocy obliczeniowej serwerów i tak dalej cały czas trwa i będzie trwało, bo te yy, wyzwania, jakie rzuciło, rzuciła ta cyfryzacja potężna ostatnimi czasy, są potężne i tutaj są braki gigantyczne na rynku, yy, zarówno jeżeli chodzi o sprzęt, jak i o specjalistów, po prostu w, na każdym etapie są potężne braki. No i stąd firmy inwestujące w to po prostu dalej będą w to inwestować, natomiast segment konsumencki, no tutaj przewiduje się, że ludzie powiedzą sobie: spoko, nie będę robił upgrade'u, paliwo drogie, ciężkie czasy nastały, procesor nowy czy karta graficzna nowa, to jest to, czego aktualnie najmniej potrzebuję. E, I wydaje mi się, że wiele osób tak sobie powie, stąd też spadek tych zamówień. Jak to może wpłynąć na ceny kart graficznych serii cztery tysiące? No raczej niekoniecznie, raczej niekoniecznie dobrze, yy, z tego względu, że nie zarabia... Zresztą to już o tym się od dawna mówi i to nie jest żadne odkrycie, że seria cztery tysiące będzie droga. Jak droga, o tym się dopiero przekonamy tak naprawdę. No ja tam jakieś swoje estymowane ceny kiedyś na Twittera wrzucałem, natomiast i zresztą podawałem też na odcinku, natomiast prawda jest taka, że no nie wiadomo. Tutaj Nvidia może sobie dzień przed konferencją wymyślić nowe ceny, więc do samego końca nie będzie, nie będzie, nie będą te ceny znane. Będziemy się bawić, ja się będę bawił w jakieś estymaty jeszcze, jak będą jakieś nowsze przecieki na ten temat. Natomiast koniec końców póki się nie dowiemy na konferencji, to nie będziemy wiedzieć, jak te ceny wyglądają. No to mnie ciekawi, to mnie ciekawi, czy wpłynie to bardzo mocno na, patrzcie, jak spadły ceny akcji, zarówno A M D, jak i Nvidia o pięćdziesiąt procent w ciągu pół roku, a Intel, Intel Mary, e, Market Cap, a Intel trzy procent, ale ja bym chciał sześć miesięcy, Intel o trzydzieści procent.
Intel o trzydzieści procent, więc trochę mniej spadł. Natomiast widać, że wycena wszystkich firm poleciała w dół. W ciągu roku spadł, w ciągu pięciu lat, w ciągu pięciu lat zyskał. Ogólnie też zyskał, ale w ciągu roku spadł. Tutaj to niestety nie są interaktywne wykresy, więc nie jestem w stanie tego sprawdzić. No generalnie pięćdziesiąt procent spadku wartości firmy to jest potężny spadek i poleciały tak wszystkie firmy. E, wiecie co? Z mojej perspektywy, jeżeli ktoś ma kapitał, no to to jest, to, to jest przecena po prostu, to jest czas na zakupy. Wiadomo, nie całego kapitału, e, ale częściowo to się za dwa czy trzy lata, o ile coś nie pierdyknie znowu, kosmici czy inne dziadostwo, czy hiperwulkan pod Yellowstone, czy jakiś meteoryt, czy, czy kij wie co generalnie, no to prędzej czy później te ceny się odbiją, e, no i zda-, będzie się dało na tym zarobić, tak? W końcu będą musiały wrócić do takiego poziomu. No, na razie pewne jest zarobek pięćdziesiąt procent, ale w jakim przedziale cenowym, kto to wie. Natomiast to jest ciekawe, no ja niestety nie mam kapitału, jakbym miał, to bym sobie chyba kupił akcje tych firm, ale akcje też, kupowanie akcji takich firm też jest dosyć skomplikowane. No i to jest long termowe, nie? Czyli kupujecie i liczycie na to, że urośnie. Natomiast mnie, jeżeli chodzi o porady inwestycyjne, nie ma co słuchać. Ja na C D Projekcie najpierw zyskałem, a potem spektakularnie spre-, straciłem, e, bo nie mam instynktu samozachowawczego, jeżeli chodzi o inwestowanie. Dobra, e, więc nie słuchajcie mnie. Słuchajcie siebie, jak macie jakieś rady, to mi podeślijcie. Dziękuję Wam za dzisiaj oczywiście. Widzimy się jutro w kolejnym filmie na moim kanale. Miłego weekendu Wam życzę. Cieszę się, że już do Was wróciłem. No i cóż, lecimy sobie z odcineczkami po kolei. Do zobaczenia. Miłego dnia, wieczoru, nocy. Cześć!